Siemanko, z tej strony Konersky. Środa, wiatrówka versus i z pewnością większość z Was pamięta tą scenę z Szeregowca Ryana. Więc dzisiaj robimy sobie wiatrówkę versus lunetę. Lunetę, którą trzymam w łapie, to jest Center Point, który był w zestawie razem z Crosmanem Summitem i niestety ta luneta już się skończyła. Nie trzyma zera, gdzieś ten obiektyw zaczął uciekać, po prostu się rozsypała od wibracji. Ale w sumie i tak dość długo trzymała. Wiecie, na wielu kanałach było już sprawdzane, czy z broni palnej idzie przestrzelić optykę na wylot, żeby, no, strzelca z drugiej strony sięgnąć, nie? Ale jak to się ma z wiatrówką? Jak to się ma z optyką do wiatrówki i czy ten śrut wystrzelony przejdzie przez szkiełko, przejdzie przez elementy wewnętrzne i wyleci z drugiej strony? No i w sumie ile strzałów będzie potrzeba, żeby to zrobić? Tak jak zawsze będziemy strzelać z klasycznie łamanego karabinka w okolicy 17 Jouli, czyli z Vital Shota. Spróbujemy trafić w samo szkiełko, zobaczymy, jak to poleci, ale na początek nie będziemy strzelać żadnym ostrym śrutem ani niczym takim, tylko strzelimy sobie ze śrutu wybuchowego. O taką atrakcję sobie zrobimy. Śrut wybuchowy swojej własnej produkcji, no i zobaczymy, jak on będzie strzelał, bo troszeczkę zmieniłem recepturę. A jak chcecie zobaczyć, jak taki śrut się robi, no to gdzieś tutaj u góry macie odnośnik. No, powiem wam szczerze, że to będzie wyzwanie. No ten śrut wybuchowy, on ładny efekcik robi, ale on w żaden sposób nie ma energii do penetracji tego. No bo po prostu on ma trafić w cel i wybuchnąć, nie? Co żeście zresztą widzieli. No szkiełko jest pęknięte oczywiście. On jest naprawdę dość gruby, bo to jest, ja wiem, z 1,5 centymetra szkła może być. Więc no, to się wszystko trzyma. Spróbujemy parę strzałów ze zwykłego pointed w takim razie. Zobaczymy, czy gdzieś tam się przebijemy. No dobra, szkiełko poszło. Teraz musimy tak utrafić, żeby ten śrut przyleciał na drugą stronę. W sumie to będę na zmianę strzelał. Trochę pointed, trochę wybuchowy. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Łącznie wystrzeliłem kilkanaście razy. Ciężko tutaj dojrzeć cokolwiek w środku, ale tam już jest potłuczone w sumie wszystko. Z tej strony już to wygląda tak, więc zaraz prawdopodobnie się przebijemy przez to. No i wyleci to wszystko z drugiej strony. Idę po jakieś jabłuszko, żeby postawić z tyłu. Zobaczymy, czy ten śrut w ogóle przejdzie i czy będzie miał jeszcze jakąś zdolność penetracji, no nie? Ale tu ja już wystrzeliłem z 15 wybuchowych i z 10 takich zwykłych ostrych śrutów.
No i nareszcie się udało. Słuchajcie, jakieś 150 strzałów śrutem ostrym, 20 parę śrutem wybuchowym własnej produkcji. No i mamy to. Przeszliśmy na wylot. Jest dziurka, wszystkie elementy wewnętrzne pofrunęły. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają z bliska. Tu była jakaś nakrętka. W tym był krzyż celowniczy i te nakrętki to trzymały. Więc to tak to wygląda w środku. Troszeczkę się wszystko posypało. Zobaczcie na grubość szkła. No, jest grubo. Jest naprawdę grubo, bardzo, bardzo solidna konstrukcja, jeżeli chodzi o samą optykę. No to wiecie, te elementy wewnętrzne, które trzymały przede wszystkim tą regulację, te wieżyczki, no to tak raczej <laughs> słabo, no nie? Się posypały bardzo szybko. Ale szkło naprawdę bardzo, bardzo twarde. Więc sami widzicie, cała masa strzałów, jakieś 180 oddanych strzałów dwoma różnymi śrutami. Jeden wybuchowy, który no w zasadzie zdolności do penetracji nie miał żadnych, on po prostu przy zetknięciu z powierzchnią wybuchał, ale kruszył fajnie to szkło. On to fajnie kruszył, z drugiej strony ostry śrut penetrował, wykruszał jeszcze bardziej i przebijał się dalej, nie? Także efekt fajny, mam nadzieję, że Wam się podobało. No oczywiście nie osiągnęliśmy efektu z filmu, bo jest to niemożliwe z wiatrówki w granicy 17 jouli, tym bardziej przy no, tak grubych szkłach w optyce. Zapraszam Was do komentarzy. Piszemy, co tam strzelamy następnym razem. Chociaż chyba muszę coś wyciągnąć z takich poprzednich komentarzy, coś ciekawszego. No ale zapraszam, będziemy strzelać. Kogut wrócił. Do zobaczenia, cześć.